Witaj w poradniku PrestaShop od firmy dih.pl. Żaden sklep internetowy nie poradzi sobie w walce z konkurencją bez dobrego pozycjonowania. Czy nam się to podoba, czy nie, Google niepodzielnie panuje na świecie i przyjazność pod kątem wyszukiwarek amerykańskiego giganta jest niezwykle ważnym aspektem sukcesu każdej firmy na rynku e-commerce. Do tego wszelkie badania i statystyki pokazują, że ruch internetowy przenosi się na urządzenia mobilne, więc optymalizacja sklepu pod smartfony czy tablety jest świetną taktyką na przyciągnięcie i utrzymanie przy sobie klienta odwiedzającego sklep. Oba te aspekty, czyli SEO i optymalizacja, nie obejdą się bez szybkiego ładowania sklepu. Użytkownik nie lubi czekać na załadowanie się kolejnych zakładek, wszystko musi działać natychmiast i sprawnie. Z naszego doświadczenia wynika, że jednym z najczęściej bagatelizowanych tematów w tej kwestii jest optymalizacja obrazków. A wystarczy zerknąć na narzędzie mierzące wydajność stron internetowych Google Page Insights, by przekonać się, ile cennych sekund jesteśmy w stanie urwać z ogólnego czasu ładowania strony tylko za pomocą optymalizacji obrazków. Oto wyniki jednego z przykładowych sklepów opartych o system PrestaShop. Liczby mówią same za siebie. Problem numer 1 – obrazy. Szacowane oszczędności czasu ładowania strony ponad 2 sekundy. W świecie internetu to bardzo, bardzo dużo. Nie ulega więc wątpliwości, że kompresja obrazków to podstawa. A jak przejść od słów do czynów? Na przykład za pomocą modułu Image Compressor TinyPNG. Pomaga on w niezwykle prosty i przyjazny sposób zadbać o maksymalną optymalizację wielkości grafik znajdujących się na naszym sklepie. Korzysta on z zewnętrznego API TinyPNG i za pomocą jego algorytmów kompresuje zdjęcia na serwerze. Uśredniając, obrazki w formacie JPG udaje się zmniejszyć od 40 do 60%, natomiast grafiki PNG nawet o 80%, a wszystko to bez straty jakości. Po zainstalowaniu modułu pierwszym krokiem jest udanie się do ustawień, gdzie należy wpisać klucz API. Na stronie internetowej usługi podanej w module wystarczy się zarejestrować, by otrzymać swój unikatowy klucz, który następnie wklejamy do modułu i zapisujemy zmiany. Bez wykupywania dodatkowych pakietów klucz umożliwi Ci kompresję 500 zdjęć na miesiąc. W razie potrzeby w każdej chwili możesz wykupić dodatkowy pakiet na stronie internetowej podanej w module. Potem nie pozostaje nic innego, jak wybranie, jakie zdjęcia chcesz kompresować. Do wyboru masz m.in. zdjęcia produktowe, zdjęcia kategorii, producentów, zdjęcia szablonu, a nawet możesz wskazać konkretny folder, a każda grafika w nim się znajdująca zostanie przez moduł skompresowana.
Nie pozostaje nic innego jak uruchomienie kompresji. Wszystko odbywa się w pełni automatycznie. Ty nie musisz nic robić. Wszystkie skompresowane zdjęcia automatycznie zastępują stare wersje. Oprócz tego moduł umożliwia dokonywanie cyklicznych kompresji za pomocą usługi cron. Na przykład możesz ustawić, by regularnie, raz w tygodniu, kompresowane były zdjęcia produktowe, dzięki czemu wszystkie nowo wstawione przez Ciebie grafiki będą automatycznie kompresowane, a moduł nie zużyje dostępnej liczby zdjęć do kompresji na grafiki już wcześniej zoptymalizowane, zajmie się tylko tymi nowymi. Moduł kosztuje 70 euro, obsługuje wersję PrestaShop od 1.5 do najnowszej 1.7 włącznie, a jego wdrożeniem, konfiguracją bądź jakimikolwiek innymi pracami na Twoim sklepie internetowym zająć się może nasza certyfikowana kadra specjalistów od systemu PrestaShop. Zapraszamy do kontaktu z nami. Dziękujemy za oglądanie naszych poradników i zapraszamy Cię do odwiedzenia naszej firmowej strony internetowej, gdzie możesz zapoznać się z naszą ofertą. Kłaniamy się nisko, dih.pl.